Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiejsze spotkanie zorganizowaliśmy z okazji Światowego Dnia Chorego. Święta ustanowionego przez Jana Pawła II, aby jeden dzień w roku poświęcić refleksji, modlitwie oraz spojrzeniu na osoby cierpiące. Ja dzisiaj proponuję inne podejście do tego święta. Porozmawiajmy proszę o osobach, które profesjonalnie opiekują się chorymi. W domach pomocy społecznej to cały zespół pracowników, pielęgniarki, opiekunki, fizjoterapeuci, pracownicy socjalni, terapeuci zajęciowi. Jednak skupmy się dzisiaj na pielęgniarkach. Nasze spotkanie zatytułowaliśmy Standard pracy pielęgniarek w opiece nad osobami w podeszłym wieku w warunkach domu pomocy społecznej. Istotne jest, że opiekujemy się coraz starszymi mieszkańcami w naszych społecznościach lokalnych. To tendencja w całym kraju. Jesteśmy społeczeństwem coraz starszym i coraz więcej takich mieszkańców będziemy mieć pod opieką. Dom pomocy społecznej to też szczególne miejsce na styku dwóch systemów, ochrony zdrowia i pomocy społecznej. To niestety nie ułatwia nam pracy.
Proszę Państwa, dziś pielęgniarka jest osobą bardzo wykształconą. Zostając pielęgniarką, decydujemy się na to, żeby nadążać za postępami medycyny. Jesteśmy pełni woli, chęci i wiedzy, ażeby opiekować się Państwem jak najlepiej, zgodnie z postępami medycyny. Brakuje jednej sprawy legislacyjnej. Chcemy, ażeby uwolnić nasze uprawnienia, żeby były one równoległe z naszymi umiejętnościami. Wtedy damy dla Państwa z siebie wszystko. Proszę, umożliwcie nam, wykorzystajcie nasz potencjał, tak jak dzieje się to w Europie i na całym świecie.
Rada nasza bardzo docenia pielęgniarki pracujące w DPS-ach, ale również widzę ja jako dyrektor do spraw pielęgniarstwa duże zaangażowanie moich pielęgniarek w szpitalu, tak jak i tutaj pielęgniarek w DPS-ie. Różnią się, ale jednocześnie działają wspólnie. Działają wspólnie w tym samym celu, więc dlatego bardzo ważne jest wsparcie całej naszej grupy zawodowej.
Program realizowany przez pielęgniarki w Domu Pomocy Społecznej w Sopocie. Izabela Filińska, kierownik działu medyczno-rehabilitacyjnego, odpowiada za koordynowanie leczenia mieszkańców. Jolanta Leśniak prowadzi program Profilaktyka szczepień i badań okresowych. Małgorzata Sowa, polipragmazja, edukowanie do ograniczenia ilości przyjmowanych leków, a przyzwyczajenia i nawyki seniorów. Sylwia Tadeusiak prowadzi kontrolę parametrów ciśnienia tętniczego i glukozy we krwi, edukuje seniorów w tym zakresie. Izabela Kozłowska dostosowuje typ opieki pielęgniarskiej do zróżnicowanego stanu zdrowia mieszkańców według skali Barthel. Maria Powązka odpowiada za program monitorowania wagi mieszkańców. Ewa Witt jest odpowiedzialna za leczenie ran oraz monitorowanie skuteczności tego procesu.
Proszę Państwa, fakty mówią. Skupiając się na faktach, biorąc pod uwagę charakterystykę demograficzną społeczeństwa polskiego, mamy przyjemność poinformować, że nasze społeczeństwo żyje coraz dłużej. Mamy coraz więcej 80-latków, a nawet bardzo dużo stulatków. Z tego trzeba się cieszyć, ale tym wymaganiom trzeba również sprostać. My także się starzejemy. Pielęgniarek większość jest średnia wieku 50 lat. W całej Polsce na 1000, taki przelicznik na 1000 mieszkańców przypada 5 pielęgniarek. Niestety w województwie pomorskim jest jeszcze gorzej, bo na 1000 mieszkańców przypada 4,3 pielęgniarki. Biorąc pod uwagę taki stan rzeczy, w roku 2025, o tym mówią fakty, na 1000 mieszkańców w województwie pomorskim przypadać będzie już tylko 3,8 pielęgniarki. Chciałam wskazać kraje na świecie, które Walczą dalej o pielęgniarki, drenują każdą ilość pielęgniarek do siebie, pomimo tego, że są na początku tej tabeli. Szwajcaria zapewnia 16 pielęgniarek na 1000 obywateli. Dania 15,4, Norwegia 14,4. Pójdźmy dalej, Czechy 8,1. Jest to dwa razy więcej niż u nas. My chcemy opiekować się naszymi podopiecznymi, naszymi pacjentami. Dlaczego jest przelicznik na mieszkańców? Dlatego, że pielęgniarka pracuje również w środowisku nauczania, w medycynie pracy i w wielu innych miejscach niż szpitale, chociażby właśnie w domu pomocy społecznej. Tu są wspaniałe pielęgniarki ze wspaniałym doświadczeniem, z ogromnym potencjałem.
Opieka farmaceutyczna to opieka, jaką otrzymuje dany pacjent, zapewniająca bezpieczne i racjonalne stosowanie leków. Szczególnie predysponowani do podjęcia opieką farmaceutyczną są pacjenci z takich czterech podstawowych grup. Pierwsza grupa to są pacjenci podatni na występowanie działań niepożądanych leków ze względu na zmniejszoną sprawność układów fizjologicznych. Są to przede wszystkim noworodki, ludzie starsi, a więc pacjenci DPS-owscy oraz osoby z niewydolnością wątroby lub nerek. Osoby, u których zdiagnozowano kilka chorób wymagających podania jednoczesnego kilku leków, osoby stosujące toksyczne leki, np. cytostatyki, osoby, u których faza ostra choroby może być niebezpieczna dla życia, np. astma. Pierwszym elementem opieki farmaceutycznej, który jest możliwy do wprowadzenia, jest ocena polipragmazji. O ile nie mamy wątpliwości, że lekarze wiedzą, co przepisują, to niekoniecznie mamy pewność do tego, że pacjenci się do tego stosują. W naszym systemie opieki zdrowotnej pacjent może się leczyć u wielu lekarzy. Poza tym dość łatwo ulega reklamom, które po wprowadzeniu ustawy farmaceutycznej stały się dość agresywne. Pacjent z grupy senioralnej, a więc z grupy 65+, Zażywa około 7 tabletek dziennie przepisywanych przez lekarza. Jeżeli do tego dodać przynajmniej dwa preparaty, czy to są suplementy diety, czy parafarmaceutyki, które sam sobie zaordynuje, to tworzy się w tym taki tygiel, w którym się wszystko może zdarzyć. Warto więc zadbać o to, co zażywają pacjenci. Pacjenci z domu pomocy społecznej są pod tym względem w komfortowej sytuacji. Są objęci bardzo baczną kontrolą pielęgniarską, lekarską, a także farmaceutyczną. I tutaj takie interakcje leków oraz nadmierne ich stosowanie nie umknie uwadze.
W celu monitorowania potrzeb żywieniowych mieszkańców Domu Pomocy Społecznej w Sopocie został powołany zespół żywieniowy. W jego skład wchodzą przedstawiciele zespołu opiekuńczego, pielęgniarskiego, dietetyk, a także osoby zajmujące się organizacją żywienia w domu. Omawiane są bardzo szczegółowo i opracowywane indywidualne diety dla mieszkańców, którzy mają specyficzne schorzenia. Uznaliśmy, iż żywienie może być uzupełnieniem leczenia naszych mieszkańców. I tak w omawianych przypadkach realizujemy już dietę osób, które choćby są dializowane, dietę trzustkową, dietę o ograniczonej ilości laktozy, czy choćby żywienie osób z chorobą Alzheimera.
Drogie Panie, <laughs> pozwólcie, że teraz zwrócę się bezpośrednio do Pani Przewodniczącej Okręgowej Rady Pielęgniarek i Położnych w Gdańsku. Szanowna Pani, w imieniu pielęgniarek pracujących w Domu Pomocy Społecznej oraz własnym pragnę złożyć na Pani ręce apel. Prosimy w nim o uwzględnienie w Pani pracy i walce o status, warunki pracy i płacy pielęgniarek, również tych pielęgniarek, które pracują poza systemem Narodowego Funduszu Zdrowia, na przykład w domach pomocy społecznej. Apelujemy o wprowadzenie inicjatyw, które zaowocują uproszczeniem, wyjaśnieniem sytuacji prawnej pielęgniarek, ich uprawnień, poziomu samodzielności i odpowiedzialności. Sercem podejść do naszego apelu.
Bardzo dziękuję, ponieważ takie inicjatywy są dla mnie po prostu takim motorem napędowym. Przekażemy go do Naczelnej Rady, bo tak jak już mówiłam, część działań możemy tu objąć na naszym terenie, a część musi jednak pójść decyzyjnie odgórnie.